Mam dla Państwa zaproszenie. Z pewnym wyprzedzeniem zapraszam do Sosnowca dwudziestego piątego sierpnia o godzinie osiemnastej do Zagłębiowskiej Mediateki w Sosnowcu na spotkanie autorskie ze mną. To będzie spotkanie związane z nową moją książką pod tytułem Ekran w proszku, a opowiada ona o moich perypetiach związanych z poznawaniem najpierw telewizji, pisaniem pracy magisterskiej, o mówieniu w telewizji, o tym, jak poznałem pierwszego człowieka, od którego zaczęła się historia telewizji w trzydziestym szóstym roku w Londynie, w B B C i co mi powiedział, jakie przekazał mi, e, prawa telewizji, ale także taką tajemnicę telewizji, którą ja teraz, e, czuję się w obowiązku przekazywać dalej. No więc w ogóle o moich perypetiach związanych z przechodzeniem z kanału do kanału, z zarządzaniem dwójką, z występami, z nagrodami, ale i z wyrzuceniami z telewizji, bo polityka z małością ludzką tam się plącze razem ze splendorem, e, i z glamurem, czyli z elegancją i z takim piękniejszym światem. Wszystko razem, tak jak w życiu, dobre i złe, ale jest przygoda. O tym wszystkim chcę Państwu opowiedzieć dwudziestego piątego sierpnia o osiemnastej w Sosnowcu. Zapraszam.